Tej nocy słupki rtęci pokażą od 15 do 17 stopni. W wielu regionach pojawią się mgły. Bezchmurne niebo w okolicach Poznania, Zielonej Góry, Wrocławia i Katowic. Niewielkie opady deszczu wystąpią głównie na Lubelszczyźnie. Wiatr będzie umiarkowany. Na południu Europy termometry pokażą maksymalnie do 33 stopni w Atenach. Pogodne, słoneczne niebo dominować będzie w tej części kontynentu. W centrum deszcz, a także opady deszczu będą się przeplatać. Lokalnie pojawią się także burze. W Skandynawii zanotujemy od 18 do 24 stopni w Sztokholmie. Niebo rozpogodzi się i przejaśni na Wyspach Brytyjskich. Temperatura wzrośnie do 22 stopni w Londynie. W Polsce temperatura maksymalna to 30 stopni. W wielu regionach zanotujemy wyładowanie atmosferyczne. Przelotny deszcz pojawi się na zachodzie. W Warszawie barometry pokażą 1012 hektopaskali. Ciśnienie będzie rosło. Wiatr podczas burz będzie miejscami porywisty. W sobotę niewielkie burze wystąpią jedynie na Podlasiu. W pozostałych regionach drobne opady deszczu. Temperatura spadnie do 20 stopni na Pomorzu. W niedzielę pogodowa aura uspokoi się i ustabilizuje. Nigdzie nie spodziewamy się opadów deszczu. Termometry pokażą od 24 do 25 stopni. W poniedziałek temperatura wzrośnie do 27 stopni na Podkarpaciu. Na wschodnich krańcach Polski przelotne opady deszczu. Jednak to słońce będzie dominować w całym kraju, szczególnie w centrum i na zachodzie.